Oczko wodne przy Orzechowej na osiedlu Ustronie. No jest taka radomska maniera, ponoć podyktowana troską o dzieci, że zbiorniki wodne w Radomiu muszą być otoczone płotkami, co uniemożliwia no właściwie podejście pod, pod zbiornik. No, uniemożliwia też w pewien sposób kształtowanie otoczenia tego skarp, które można by było inaczej zagospodarować, posadzić kępy krzewów, kępy krzaków, kępy, kępy na przykład traw. W tej chwili są naprawdę ładne kompozycje, no bo jest to też fragment parku. Najmłodszego parku w, w Radomiu, to jest Parku Ustronie, niewielkiego. My jako Klub Przyrodników Regionu Radomskiego, czyli grupa no, kilkunastu osób, która w, e, która w Radomiu się interesuje przyrodą, no projektow-, przy, projek-, przy projektowaniu tego ogrodu zgłaszaliśmy między innymi uwagi, żeby tutaj bardziej zrenaturalizować przebieg e, koryta e, strumienia, który tutaj został odkryty, jest na wierzchu e, koryta strumienia południowego. No zrobiono to jak zrobiono, czyli regularna melioracja poszła bez żadnych na przykład pryzm żwirowych, które umożliwiałyby zatrzymanie przejściowe przynajmniej wody. Ta woda musi tutaj szybko przechodzić i jeszcze wchodzi ohydnym betonowym ujściem do tego oczka. No oczko samo w sobie jest odgrodzone, natomiast ono świetnie, ponieważ Ustronie do tej pory jest miejscem występowania chyba największej ilości jerzyków w Radomiu. To tutaj polecam wszystkim, a już niedługo przylecą. Jeszcze dwa tygodnie, a będziemy mieli jerzyki. Pierwsze jerzyki przylecą. To jest dla nich wodopój, główny wodopój. Ja tutaj zawsze sobie siedzę i próbuję rano albo po południu zrobić zdjęcia, szczególnie już w okresie, kiedy one się szykują do odlotu. To jest i kiedy są bardzo liczne i to już całymi rodzinami przylatują. To jest koniec lipca, początek sierpnia. Albo dziesiąty sierpień, piętnasty sierpień to jest okres, kiedy odlatują. Do Radomia przylatują około dwudziestego siódmego kwietnia. Dzisiaj jest piętnastego kwietnia, no więc zostało nam, e, zostało nam jeszcze dwanaście dni do spodziewanego przylotu jerzyków. No ale one przyle-, przylecą.
No i kwestia jest, no wydaje mi się, że trzeba by było redefiniować zagospodarowanie tego parku. No i uwzględnić te wszystkie elementy, które wynikają chociażby z doświadczeń, które zyskaliśmy w Radom Klima. No bo tu mamy kolejny rów przeciwczołgowy. Rozumiem, że to w trakcie przygotowań do wojny ze wschodnim sąsiadem, no ale bez przesady. No i to ujście. Ujście, jak powiedziałem, można było troszkę inaczej zagospodarować. Można było tutaj zrobić lejek, obsadzić roślinnością wodną, no, która by tworzyła pewną kompozycję, jednocześnie też no, przepływająca woda mogłaby się oczyszczać tutaj. Natomiast tutaj mamy betonowe łożysko, teraz tego nie widać, bo ono jest... A, pod spodem jest betonowe łożysko, teraz wyłożone kamieniami i przykryte siatką, to w ramach e, zagospodarowania tego, tworzenia tego parku. Park miał być dużo większy, mógł mieć osiemnaście hektarów, a ma, znaczy jest wielkości skweru w tej chwili. No to jest około, chyba powyżej trzech hektarów. Tutaj kiedyś był żywopłot z ligustru, żywopłot usunięto, a przy okazji znaleziono olbrzymie złoża, no nie tyle ćwiarteczek, co seteczek, czyli takich tych małpeczek, które się kupuje w sklepach. No i tutaj rano konsumenci się pozbywali e, opakowania, wrzucając je w ten liguster. A to tak na marginesie. No i tutaj po obu stronach e, to są grunty miejskie. Można było po prostu wyprofilować skarpy tego kanału, czyli potoku. Dół jest przynajmniej wyłożony kamieniem, to już jest coś naturalnego, ale bez przesady. Ta woda szybko odpływa. No w przeciwieństwie do parku Leśniczówka, tutaj część wody przenika do gruntu, wobec tego te drzewa, które rosną dookoła, mają z tego jakiś pożytek. Natomiast wydaje mi się, że to jest do przebudowy. To była jedna z naszych propozycji, która nie została uwzględniona w zagospodarowaniu parku. Druga to było tutaj miejsce postawienia pomnika, znaczy nie tyle pomnika, tylko głazu upamiętniającego Artura Tabora, który nieszczęśliwie dwanaście lat temu radomskiego przyrodnika, fotografa przyrody, który był dosyć znany w Polsce, a który urodził się tutaj, niedaleko, w jednym z tych bloków. Właściwie nie urodził, urodził się w Radomiu, ale mieszkał w jednym z tych bloków, spędził całe dzieciństwo. No i tutaj proponowaliśmy e, umieszczenie e, miejsca i głazu narzutowego, na którym z biegiem czasu można by było umieścić tabel, tablicę upamiętniającą e, Artura. Teraz dołączył do niego Łukasz, dołączył jeszcze Krzysiek ostatnio. No jest nas troszkę mniej. No szkoda, że tak w młodym wieku e, ci ludzie odchodzili. E, Mariusz, Szydłowca. No, i, ale takie jest życie generalnie, natomiast no, wydaje mi się, że, że można by było upamiętnić. No wydano kupę kasy, ale mówię, no, właściwie po raz kolejny, a nie wykorzystano możliwości i potencjału tego miejsca, jeśli chodzi o wodę, bo tutaj już i w pewnych miejscach e, e, uzyskanie odpowiedniego nachylenia skarp, czyli większego niż jeden do dwóch, może jeden do trzech, jeden do pięciu, jeden do sześciu było możliwe. No i tam widzę nasadzenia. W Radomiu jest taka tendencja do tego, żeby parki właściwie przypominały las. Nie wiem dlaczego. Już pod koniec dziewiętnastego wieku po posadzeniu lasu, ej, lasu, yy, utworzeniu nowego ogrodu w Radomiu, czyli obecnego parku yy, yy, Kościuszki, yy, to rozwiązanie było krytykowane, dlatego, że było zbyt dużo drzew. Park, to zadrzewienie parkowe to nie więcej niż powiedzmy dwadzieścia procent terenu zadrzewionego, cała reszta musi być e, terenem mm, takim, który jest, można wypoczywać, można położyć koc, jak ktoś nie zostawił tam kubki oczywiście, a ktoś po nim nie posprzątał. E, czyli takie polany rekreacyjne, no ale otoczone jakimś drzewostanem. Tego drzewostanu nie może być za dużo i nie może być sadzony tak jak tutaj, e, sadzony pod linijeczkę. Tutaj mamy kolejne nasadzenia pod linijeczkę. Nie wiem dlaczego, komu to ma służyć. Dąb beztrzypółkowy. Dlaczego akurat w tym miejscu dąb beztrzypółkowy? Co to będzie za dwadzieścia lat? No właściwie każde drzewo powinno mieć jakieś logiczne wytłumaczenie. Dla mnie ta kolejny rządek jest żadnym wytłumaczeniem, dlatego że to była aleja. No aleja jest lipowa, ale dąb beztrzypółkowy w alei lipowej po co?
No dobrze, o i właśnie tu jest miejsce. O ile tu nie przebiegają jakieś e, infrastruktura podziemna, czyli kanały, tam dalej jest gaz. No ale to było idealne miejsce, żeby te e, zbocza były łagodniejsze. Można było tutaj wysypać pryzmę żwirową, która tworzyłaby lokalne zastoiska wody. No i zagospodarować wokół tych zastoisk. Można by było też odpowie- troszkę posterować nasadzeniami roślinności, która by towarzyszyła i od razu by było troszkę ładniej może e, i bardziej estetycznie niż to, co mamy tutaj, bo mamy tutaj kolejny radomski rów przeciwczołgowy. E, ten patent z tak wysoko powieszonymi budkami dla owadów jest dla mnie mm, pewnym odkryciem w Radomiu. I dlatego z uwagą będę obserwował, jak będą zasiedlane. Może to jest dobre rozwiązanie, a może nie. No tutaj na szczęście nie ma budki i ptaka obok budki dla owadów, bo to sąsiedztwo dla obu stron mogłoby być uciążliwe w jakimś, w jakimś momencie, ale czy tak jest, to nie wiem. No ciekawe mnie jest, ponieważ tych budek w ramach budżetu obywatelskiego dużo w Radomiu wywieszono, więc mnie interesuje to. A tutaj mamy masę, masę dziupli przede wszystkim. Mam nadzieję, że te... Ale a, budka jest, to może jest do uratowania. A, A jeden. Okej, to jest budka A jeden. No i sikory są. No więc może jakaś modraszka się tutaj z, z, zachęcona zajmie to. Grzywacz nadal mi się odzywa, natomiast tutaj dzięcioł białoszyi dwa lata temu miał też dziuplę wykuł w tej alei, w tej, tym szpalerze. Ten szpaler jest bardzo ciekawy. A tam mamy budkę dla nietoperza. Kiedyś o nietoperzach, e, chociaż prawdę mówiąc, e, zdarzają się tutaj nietoperze. Natomiast no ja tutaj e, w sezonie często chodzę z detektorem i jak do tej pory e, a nie, tutaj tak, tutaj to jak do tej pory na przykład w Parku Planty czy Parku Kościuszki zazwyczaj tych nietoperzy nie ma, natomiast jest troszkę nietoperzy, które latają, zresztą chyba nawet filmik jakiś nagrałem, e, które tutaj też korzystają z tego oczka wodnego. E, ogrodzenie im nie przeszkadza.
Z tego oczka wodnego i polują tutaj na owady, które tutaj są. Czyli właściwie tutaj, jeśli są komary, to są wzięte w dwa kleszcze, bo w nocy pracują nad nimi nietoperze, a w dzień jerzyki. Kos, przeleciał kos. Robi się późno. Już jest siódma trzydzieści, więc najwyższa pora pojechać do pracy.